Niemagister Zarzycki z nad Jeziora Golejów kłania się Państwu. Najpierw chciałem Państwa przeprosić serdecznie za ten niewinny żart, który zrobiłem w dwóch poprzednich odcinkach. Chodzi o to, że twierdziłem, jakobym poddał się w walce z głupotą i czuł się przez tą głupotę pokonany. No oczywiście ci z Państwa, którzy mnie dobrze znają, no mieszkańcy Staszowa, przynajmniej niektórzy, to wiedzieli, że to jest nieprawda, że to tylko jest taki głupi dowcip, który mi przyszedł do głowy. Natomiast ci z Państwa, którzy nie znają mnie, bo są gdzieś z daleka albo nie mieli okazji mieć ze mną kontaktu, no to mogli się na to nabrać, także tych Państwa naprawdę bardzo serdecznie przepraszam. Najpierw może tak, widzą Państwo, że dbam tym razem już o tło moich występów, ponieważ jestem tutaj na takim miejscu publicznym, gdzie czasem będą przychodzić ludzie, to niech się Państwo nie dziwią, że będę musiał ustąpić miejsca, ale to nie przeszkodzi, myślę, w tym nagraniu. Tu wyjaśnię też, że mój laptop, z którego nagrywam, stoi na doniczkach, także gdyby <laughs> nagranie się nagle przerwało, to znaczy, że on spadł. Mam nadzieję, że nic takiego nie nastąpi. No więc wyjaśniwszy tą pierwszą sprawę, ja może jeszcze tylko ją uargumentuję, że no ja nie należę do ludzi, którzy się łatwo poddają. Cała reszta to tam była w miarę prawdziwa, to znaczy rzeczywiście trochę zostałem osamotniony w tej walce z głupotą. Zwłaszcza, że pożytek taki medialny z wolontariuszy no jest bliski zeru, trzeba przyznać. Ale to nie jest taki wielki problem, dlatego że ja tych ludzi dobierałem pod kątem ich przydatności do pracy w świetlicy. Tam byli świetni, to są świetni wolontariusze, to są świetni ludzie, którzy potrafią pracować z dziećmi, z młodzieżą, potrafią ich czymś zająć, czegoś nauczyć, opiekować się, wychowywać. Natomiast teraz są potrzebni inni ludzie, teraz są potrzebni ludzie, którzy mają taką żyłkę sportową, żyłkę walki, którzy lubią powalczyć z głupotą, a nie ulegać jej. No akurat ciężko jest znaleźć ludzi, którzy potrafią robić obie rzeczy naraz. Dlatego, że ludzie zwykle się dzielą, znaczy no może nie zwykle, ale to jest taka reguła, że dzielą się na dwie kategorie ludzi, na wojowników i na rolników. Rolnicy to są ludzie, którzy lubią spokój, którzy są pracowici, którzy są dokładni, solidni, ale wtedy, kiedy potrzeba zawalczyć z czymś złym, no to wtedy oni wynajmują sobie wojowników. Wojownicy umią się bić, umią walczyć, natomiast znowu nie nadają się zbytnio do rolnictwa, do jakichś prac takich wymagających cierpliwości, dokładności. Ja na przykład należę raczej do typu wojowników. Ja nie nadaję się do jakichś prac wymagających skupienia, cierpliwości, na przykład sprzątania, powiedzmy. Ja lubię powalczyć. Ja jak widzę jakąś możliwość powalczenia z czymś złym, to ja się rzucam na łeb na szyję w to.
No i tak jak Państwo zauważyli, no jestem trochę sam w tej walce w tej chwili, tutaj w Staszowie przynajmniej. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, to nie, dlatego że jest paru ludzi, parunastu, być może paru dziesięciu, którzy mi w tym bardzo pomaga, którzy zawiadamiają media o tej sprawie, którzy... Bo ja sobie troszkę wchodzę w internet i tam zauważyłem, że moje nagrania, informacje o moim blogu, informacje o liście otwartym do ludzi dobrej woli na całym świecie pojawiają się coraz szerzej na różnych innych stronach internetowych. Także wcale nie jest źle. Dlaczego się nie poddałem? No to właśnie dlatego, że ja nawet jak jestem sam, to ja i tak dalej walczę i to jest moja natura, także to był oczywiście tylko taki żart, który mi przyszedł do głowy. A przy okazji ten żart miał pewne dobre strony, dlatego że ja chciałem zobaczyć, co przeciwnik na to. No przeciwnik się na to nabrał, bo to widać po takich wpisach na takim forum, które jest na moim blogu, na tym blogu niemagister.pl. Jest to takie forum Gorące tematy na forach i tam jest taki wątek, który się nazywa Wolontariusze z Hadesu wyrzuceni na bruk, z tego co pamiętam. I tam były takie wpisy, że nasz przeciwnik, no w tym przypadku mój, bo jestem troszkę jakby osamotniony, uznał, że rzeczywiście ja zrezygnowałem z walki. Oprócz tego, że ja nawet samotnie potrafię walczyć i potrafię wygrać walkę, a to na pewno wygram, to jest dla mnie sprawa oczywista, to jest jeszcze taka historia, że mam ogromne atuty w tej walce, także ona musi być wygrana. A ponadto ja lubię walczyć, także to byłoby bez sensu, gdybym tę walkę w tej chwili przerwał. <laughs> Więc chciałem Państwa co do tej sprawy uspokoić. Teraz przejdę do jakichś innych spraw, chociażby ja może będę tak w kolejnych odcinkach tego Niemagister TV wyjaśniam Państwu tak trochę kulisy tej mojej świetlicy, którą prowadziłem w liceum Wyszyńskiego w takim barku Hades. Będę to wyjaśniał, dlatego że ta sprawa ma bardzo wiele różnych aspektów, wiele wątków i to jest sprawa naprawdę dosyć zawiła i o historii kilkunastoletniej. Dlatego, że ja świetlicę w tym liceum chciałem zrobić dla takich dzieci z biednych rodzin już od kilkunastu lat i ja starania czyniłem też właśnie od kilkunastu lat. Od razu może powiem taką rzecz, że ta świetlica miała być i jest i będzie, jeżeli będzie otwarta ponownie, pomnikiem na cześć dyrektora Tysiąclecia, pana Adama Kozińskiego, który był dyrektorem szkoły wtedy, kiedy ja byłem uczniem tej szkoły, czyli Liceum Wyszyńskiego, oraz kiedy byłem nauczycielem. To był świetny człowiek, wspaniały dyrektor, no, niezapomniana postać.
On w tej chwili nie jest dyrektorem tej szkoły, <laughs> co zresztą widać na załączonym obrazku, bo gdyby on był dyrektorem, to przecież nie byłby problemu z tą świetlicą żadnych. <clears throat> Natomiast jest człowiekiem, mimo że jest na emeryturze, jest człowiekiem pełnym energii. Na przykład w tej chwili, jak spotkałem go i prosiłem go, żeby nagrał mi się na jakiś odcinek Niemagister TV, to mówi, no tak Wojtek, chętnie, ale dopiero po 1 czerwca, dlatego że przygotowuję Dzień Dziecka, no, który będzie 1 czerwca, jakieś tam wielkie uroczystości, organizuje jakieś atrakcje dla dzieci, wielu, także no, nie ma czasu w tym momencie. Ja też muszę się pilnować czasem, dlatego że nie mogę tych odcinków robić zbyt długich, bo YouTube mi ich nie przyjmie. Także no tylko podsumuję w tym momencie to, że ta świetlica będzie... Z kim rozmawiam? Z samym sobą. <laughs> To znaczy ja rozmawiam z setkami ludzi, którzy będą na ten blok wchodzić, z setkami, ale być może i tysiącami. A kto wie, może i nawet i dziesiątkami tysięcy, czy nie nawet setek tysięcy, tylko że oczywiście wtedy warunki techniczne się zmienią. Więc mimo tego, że tutaj, tak jak Państwo widzą, mam troszkę problemy organizacyjne z tym, że tutaj stoję w przejściu, no ale stoję w przejściu dlatego, że to jest bardzo ładny widok. Ja mam troszkę taki zmysł operatorski, więc sobie wykombinowałem, że jak postawię laptopa na doniczkach, które tutaj są z kwiatkami, to będzie takie piękne ujęcie tego środka golejów. Ja może jeszcze dopowiem, że te doniczki z tymi kwiatkami stoją wokół takiej pięknej restauracji Perła. Ja tutaj lubię być, lubię sobie przychodzić, lubię być na jakichś imprezach, Andrzejkach, Sylwestrach. To jest piękny lokal, także Państwu też go polecam, podobnie jak i cały ośrodek Golejów, jezioro. Troszkę wymaga zainwestowania to jezioro tutaj dookoła, ale sam ośrodek Perła to jest piękne miejsce, taka restauracja dwupoziomowa. No ale wracając do meritum. Więc już Państwo będą po tym odcinku wiedzieli, że pan dyrektor Adam Koziński został uhonorowany przeze mnie tą świetlicą jako pomnikiem na swoją cześć. Oprócz tego pomnika on ma wmurowaną w gmach szkoły taką tablicę pamiątkową, granitową, którą ufundowałem w roku 2002, z tego co pamiętam, albo pierwszym, <laughs> to jest do sprawdzenia, dlatego że ona wisi, tam jest data. Dlatego, że ten pan został dyrektorem tysiąclecia w takim konkursie, który ja ogłosiłem. No i ja rozstrzygnąłem, dlatego że byłem fundatorem wszelkich nagród, więc miałem prawo do rozstrzygnięć. Aczkolwiek, gdyby jakieś głosowanie zrobić powszechne wśród społeczeństwa Staszowa i okolic, nawet szerokich okolic, bo ta szkoła wtedy miała uczniów z bardzo nawet odległych od Staszowa rejonów, to i tak wygrałby zdecydowanie ten konkurs na dyrektora tysiąclecia.
Skąd ta nazwa Dyrektor Tysiąclecia mi przyszła do głowy w tym konkursie? No po prostu szkoła Wyszyńskiego jest imienia prymasa Tysiąclecia, kardynała Wyszyńskiego, więc pasowało tutaj jak ulał, żeby ten świetny dyrektor został dyrektorem Tysiąclecia i na ten tytuł naprawdę zasłużył. On dyrektorem był przez kilkadziesiąt lat. Ja nie sprawdziłem tego w tym momencie, ale kiedyś tam Państwu powiem, że na pewno grubo ponad 20, kto wie, czy nie około 30, czy nawet ponad. Przetrwał różne epoki tam i polityczne i różne społeczne w Polsce, ale to był świetny dyrektor, naprawdę to był człowiek, który dbał o szkołę, który dbał o uczniów, który znał każdego ucznia po imieniu i po nazwisku. Kiedyś o nim Państwu więcej powiem, no może nie w tym odcinku, bo będę musiał go za chwilkę kończyć. Więc tak tylko podsumowując te dwa poprzednie odcinki, to tam troszkę Państwa nabrałem, jeżeli chodzi o to poddanie się, natomiast cała reszta była prawdziwa, to znaczy <laughs> no chociażby to, że zdjęcie koniowi z tym konia wpatrzonego w list otwarty do ludzi dobrej woli na całym świecie, rzeczywiście tutaj na blogu Państwu zaprezentuję, ja go tam wgram niedługo. Pan Max Kraczkowski rzeczywiście dał znać w sprawach tej świetlicy poprzez swojego asystenta. No jestem pełen optymizmu, pełen dobrych myśli. No, żeby Państwa nie przynudzać, nie zanudzać oraz żeby mi nie spadł laptop tutaj z tego miejsca. Przypuszczam, że obraz Państwa będą mieli taki troszkę chwiejny, dlatego że ja się opieram o tę doniczkę, one się chwieją. Ale to nic. Może jeszcze tylko tyle, że ja, proszę Państwa, nie lubię takiej sztywności, nie lubię takiej sztucznej reżyserii, więc te odcinki ja nie obrabiam w żaden sposób, nawet nie bardzo się zastanawiam, co powiem. Ja po prostu włączam kamerę i mówię. Ponieważ mam o czym mówić, tak przypuszczam, to po prostu uruchamiam tą maszynerię i mówię, dopóki uważam, że nie mówię za długo, bo wtedy wyłączam. Także z Państwem się pożegnam, bo właśnie ten moment, myślę, że w tym momencie przyszedł. Także do widzenia Państwu, do zobaczenia w następnym odcinku.